Uczniowie Gimnazjum nr 7 po raz ostatni usłyszeli dzwonek. Zakończenie roku. Kolejne roczniki odchodzą, szkoła szykuje się na przyjęcie nowych. Ile osób w tym roku ukończyło gimnazjum?
To jest około 90 osób. 3 osoby nie otrzymały promocji, czyli nie jest to dużo. Mam nadzieję, że wszyscy dostaną się do swoich wymarzonych szkół, tym bardziej, że wyniki gimnazjalne tegoroczne są bardzo dobre i możemy się pochwalić tymi wynikami. Sądzę, że pomoże to też właśnie w tym, aby się dzieciaki dostały do szkół, które powybierały.
Koniec roku, wakacje, ale czy szkoła, nauczyciele wraz z uczniami mają dwumiesięczną przerwę?
Wszyscy tak sądzą, że kończy się rok szkolny i zamyka się szkoła, są tylko wakacje. Wakacje w tej chwili zaczynają się dla dzieci. Nauczyciele stopniowo będą opuszczać szkoły, bo też będą jeszcze jakieś obowiązki wykonywać związane z zakończeniem wszystkich spraw. No a później zaczynają się takie rutynowe rzeczy, które w szkole się odbywają, czyli remonty, przygotowanie już do następnego roku szkolnego.
Szkoła działa jednak troszeczkę w dwóch rytmach. Rytmem uczniowskim, który odbywa się od 1 września w zasadzie do 29 czerwca. Natomiast nauczyciele, proszę pamiętać, to mówię do wszystkich Państwa, mają mnóstwo dokumentacji, którą muszą wypełnić i to z reguły trwa gdzieś do któregoś dnia lipca, 10, 11. Natomiast nauczyciele pojawiają się też znacznie wcześniej w szkole, bo muszą przygotować rozpoczęcie roku szkolnego, dokumentację, egzaminy poprawkowe, więc tak prawdę mówiąc dla nauczyciela wychodzi statystycznie 26 dni urlopu na cały rok. Proszę pamiętać, że nauczyciel nie ma prawa do urlopu w ciągu roku szkolnego.
Jak można podsumować rok szkolny 2013/2014? Czy był udany?
My jesteśmy bardzo zadowoleni, że uczniowie się bardzo angażują w projekty, które są sponsorowane przez Unię Europejską. Dużym osiągnięciem jest tu jednak funkcjonowanie w Szkole Młodzieżowej Rady Osiedla, które współuczestniczy w kształtowaniu polityki też przestrzennej tego osiedla i tego, co się dzieje. Bardzo cieszymy się też, że uczniowie udzielają się charytatywnie, działają w kole Caritas. I mamy tu też takie święto sztuki, które pokazuje dużo osiągnięć plastycznych uczniów, więc tych osiągnięć jest dużo, natomiast my jesteśmy generalnie zawsze zadowoleni, bo to jest taka miara sukcesów, jakie uczniowie osiągają wyniki na koniec klasy trzeciej gimnazjum po teście gimnazjalnym. No i tak jak się zawsze udaje, one są w siódemce Wyborne. Także my jesteśmy zadowoleni z tego roku, jak to się wszystko nam ułożyło. Myślę, że teraz jest uroczystość klas pierwszych i drugich. Po ilości tego, jakie są średnie, jakie są świadectwa, wyraźnie widać, że uczniowie naprawdę czują się dobrze i osiągają dobre wyniki.
Czy między nauczycielami a uczniami powstaje jakaś więź? Czy mocnym doznaniem jest odejście uczniów klas trzecich?
Uczniowie spędzają w szkole praktycznie znaczną część swojego dnia. Nauczyciele również. Różne wydarzenia kształtują jednak taką wspólną przestrzeń, która powoduje, że występują interakcje, różne emocje. Trudno się pożegnać, ponieważ każdy uczeń zawsze się kojarzy z jakimś konkretnym wydarzeniem. Dlatego dla uczniów, którzy żegnają gimnazjum, jest to trudne, ponieważ oni wstępują już prawie, prawie dorosłe życie. Dla nauczyciela, który włożył trud, jest to podsumowanie 3 lat. To się nie umuje w rok. Patrzy się przy 3 lata, jak było wstecz, kiedy oni zaczynali jako uczniowie, a teraz wychodzą jako generalnie młodzież. To jest, proszę mi wierzyć, niezależnie jak się sądzi, jest to przeżycie. To nie jest statystycznie odnotowanie, że uczeń wyszedł, zakończył, to jest zawsze kojarzenie z jakiejś osoby. Ci uczniowie, co jest bardzo fajne w siódemce, oni jako absolwenci przychodzą, nawet kończąc liceum, chwalą się swoimi ocenami ze świadectwa maturalnego, przychodzą również jako studenci. To jest chyba taka rzecz, która wyróżnia zdecydowanie siódemkę, łączność pokoleń. Tu nawet przychodzą rodzice, którzy już mnie kojarzą z tego typu, że ich uczyłem, a uczę ich dzieci. W związku z tym trochę to przypomina o upływie czasu jednak.
A jak sami uczniowie podsumowują ten rok nauki?
Bardzo fajnie, było bardzo dużo ciekawych zajęć dodatkowych, festyny były, ciekawie bardzo było.
Czy dzisiaj na tym zakończeniu jakieś miłe zaskoczenie, jakieś dyplomy?
Dostałem dyplom za wzorowe zachowanie i bardzo dobre wyniki w nauce.
Widzisz jakąś taką dużą różnicę między podstawówką?
No, w gimnazjum jest raczej trudniejszy poziom niż w podstawówce.
Dzisiaj macie zakończenie roku. Można powiedzieć ważny dzień.
Według mnie tak, no bo wszystkie nasze całoroczne starania są podsumowywane. Według mnie rok był bardzo owocny. W tym roku moja koleżanka z równoległej klasy Karina zajęła drugie miejsce w Lednickiej Wiośnie Poetyckiej.
Kończy się rok szkolny, wakacje, po wakacjach trzecia klasa, testy gimnazjalne, jest się czego obawiać?
Według mnie nie, bo nauczyciele bardzo dobrze nas przygotowują nadal do tych testów, no i według mnie to wszystko powinno pójść dobrze.
Wszystkim uczniom, którzy zaczynają właśnie swoje wakacje, życzymy słonecznego i przede wszystkim bezpiecznego wypoczynku.
Części osób nie ma, no bo to były klasy trzecie, już wczoraj mieli zakończenie, natomiast jak widzicie, jest spora grupa osób.